Program Diagnoza, Łukasz Chymiński, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu ze mną poseł Prawa i Sprawiedliwości Jerzy Materna. Witam, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, zaczniemy od eurowyborów, zanim przejdziemy do tego, co się dzieje w Sejmie. Mówię o tym proteście osób, które wychowują na co dzień dzieci niepełnosprawne. To za moment zaczynamy od eurowyborów. Jak kształtuje się lista? Bo mówiliśmy o tym, że pan będzie kandydatem do Europarlamentu. Mamy na jedynce pana Gróbarczyka. Pan jest na dwójce czy nie na dwójce?
Tak. Z tego co wiem, bo posiedzenie Komitetu Politycznego było we środę o godzinie 12. Z relacji pani Rafalskiej, Elżbiety Rafalskiej, która nie mówiła mi, że nie mogła być do końca tego komitetu, a nasz okręg jest 13, więc nie była, bo miała na posiedzeniu Sejmu wystąpienie, więc nie była do końca. Z tego co wiem, to jestem na czwartym miejscu, pani Ela Rafalska jest na trzecim, na drugim pan Hoc i pan Gróbarczyk na pierwszym. Z tego co wiem, tą czwórkę. Nie znam pełnej listy, trudno mi ustosunkować się, mam nadzieję, że dzisiaj już będę wiedział.
Panie pośle, to czwarte miejsce pana raczej nie satysfakcjonuje.
Nie, no ja od początku deklarowałem, że chciałbym po prostu pomóc w tych wyborach. Przede wszystkim moje zadanie było takie, żeby przede wszystkim ten mandat utrzymać, bo 2004 rok Prawo i Sprawiedliwość nie miało tutaj żadnego mandatu, w 2009 uzyskało i teraz boimy się tej frekwencji, nie ukrywam. I moją rolą przede wszystkim też i tutaj jest przede wszystkim uaktywnienie i zachęcenie do tych wyborów.
No to wszystkie ugrupowania się boją.
Jeżeli oczywiście przy okazji dobrze się też zaprezentować. Ja szanuję to i mówię, nie walczyłem tu o jakieś miejsce, które tam powiedzmy no, dawało, liczyłem na to, że Lubuskie będzie miało dwójkę. Myślałem, że skoro pani Elżbieta Rafalska będzie startowała, no to myślałem, że automatycznie uzyska to, bo jest przecież wiceszefową Prawa i Sprawiedliwości w regionie lubuskim, jest też w komitecie politycznym, jej zasługi są przeogromne i uważam, że przyzwoitości powinno być te drugie miejsce, no ale nie znam argumentów, trudno mi.
Panie pośle, źle wychodzimy na tym wspólnym okręgu wyborczym. To pokazuje gdzieś chyba słabość w jakiś sposób lubuskiego.
No na pewno, powiedzmy to szczerze, nieciekawe to jest, bo zderzenie się zachodniopomorskiego z lubuskim to tak jakby 1/3 do 2/3, nie? I tym bardziej jeszcze tu trochę antagonizmy lubusko-zielonogórsko-gorzowskie, to powoduje w ogóle, że no nie, no przede wszystkim musimy pracować lubuskim, musimy tu pracować nad tym, żeby jednak zakopać te wszystkie rowy i uważam, że trzeba jednak trochę rozumu do głowy i razem walczyć, chociażby w tych wydatkowaniu tych pieniędzy, stwarzać tam, gdzie potrzebne są te pieniądze.
Ale da się coś z tym zrobić? Czy to już tak jesteśmy na to skazani?
Dobrze, mądrze wydatkować, wtedy jest to szansa, że te lubuskie trochę będzie na znaczeniu. Liczymy, że ten konflikt ukraińsko-polski spowoduje to, że będziemy mieli tą możliwość, że będzie kopalnia, nie? I ukraińsko, przepraszam, rosyjski, przepraszam.
Ukraińsko-rosyjski.
ukraińsko-rosyjski spowoduje to, że będzie otrzeźwienie w Unii Europejskiej, bo dzisiaj tak naprawdę nie ma tej solidaryzmu w ogóle i widzimy to.
No tak, ta sytuacja pokazała, że Unia Europejska nie mówi jednym językiem, jest w jakiś sposób...
No dokładnie. Dokładnie, a my nie możemy z kolei wyskakiwać, bo my najwięcej stracimy. My nie możemy teraz takie przed Rosjanami pokazywać, że tu jesteśmy wielkimi gierojami. Nie ma, jesteśmy, bo nie mamy.
A to pan rozpoczął, panie pośle, dobry temat, o który ja też chciałem zapytać. Szybka ocena rządu Donalda Tuska i zachowania premiera wobec Ukrainy oczami posła Prawa i Sprawiedliwości.
No, my się cieszymy, że po prostu dokładnie, my się cieszymy przede wszystkim, że zmiana tej o 180 stopni rządu Donalda Tuska i Donalda Tuska w sprawie po prostu polityki zagranicznej. To jest, nie ukrywam, polityka Prawa i Sprawiedliwości od wielu lat i świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, prezydenta, który mówił o tym, że pierw Gruzja, potem Ukraina, na końcu możemy my to nas spotkać. Zresztą słychać już za kulisy wicepremiera, ministra spraw zagranicznych, że o tym, żebyśmy się mieli na baczności. Zresztą wystąpieniu Donalda Tuska na konwencji w sobotę też pokazuje, że nie patrzmy na problem sześciolatków, że one będą miały problem, bo za chwilę możemy być w ogóle, że dzieci nie wystartują do szkoły. No to już pokazuje, że grozi, że może coś być strasznego. I uważam, że nie tędy droga. Oczywiście, że polityka powinna być od wielu lat i wtedy przyszłyby te efekty, bo dzisiaj niestety widzimy, że tak, gazoportu nie mamy. Najwcześniej on będzie na początku 2015 roku. Gaz z Kataru zacznie już płynąć. My musimy znaleźć zbiorniki na to, potężne koszty dodatkowe, a jeżeli dzisiaj byśmy mieli już ten gazoport, a powinien być w 2012 oddany. Czyli byśmy dzisiaj, Amerykanie dzisiaj patrzą inaczej na to wszystko. Byłaby możliwość dodatkowych możliwości importu gazu ze Stanów za $80. Plus powiedzmy koszty, to na pewno.
Myślę, panie pośle, że czas na rozliczenia jeszcze przyjdzie. Wróćmy troszeczkę do eurowyborów. Porozmawiamy o konkurencji krótko. Platforma Obywatelska, wybory do Parlamentu Europejskiego. Bożenna Bukiewicz na drugim miejscu. Można mówić o tym, że pani poseł będzie musiała się mocno napracować, żeby uzyskać mandat? No to drugie miejsce dla szefowej.
To ja socjologiem nie jestem, ale życzę jako tutaj z Lubuskiego życzę jak najlepiej, żeby uzyskała. Czy pytanie, czy dzisiaj w stanie jest pokonać jedynkę? I teraz pytanie drugie, czy będzie tak jak w 2009 roku będą dwa mandaty? Nie wiemy. To wszystko wyborcy ocenią i zobaczą ostatnie teraz ruchy Platformy Obywatelskiej desperackie, które pokazują, że czy to jest ta polityka na dłużej taka, jaka jest. Ona nas cieszy z jednej strony, dlatego nie możemy za bardzo Prawo i Sprawiedliwość atakować, bo my, to jest naszymi słowami. Rząd Donalda Tuska dzisiaj mówi to, co myśmy od wielu lat mówili. O tym, żeby państwo nasze było silne, żeby budować bloki z krajami nadbałtyckimi i z Europy Wschodniej. To było to podstawą świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Dzisiaj tego po prostu no, nie było przez 8 lat kontynuacji i przepraszam, 6 lat kontynuacji i widzimy to wszystko, że nagłe takie zmiana nie spowoduje, to nie wiem, odwroty, bo my możemy najwięcej stracić dzisiaj.
Panie pośle, w cieniu...
Blokada żywności, za chwilę będą to, co najwięcej zyskujemy z Rosją w handlu, to żywność, owoce.
No tak, zostanie w jakiś sposób może zostać.
I już słyszę dramat tych, którzy producentów owoców, że mogą być zablokowani, bo są tak zwane ruchy oddolne. Tego my może nie widzimy na co dzień, ale Rosjanie już blokują pewne różne sytuacje.
Panie pośle, ten temat Ukrainy zostawimy i temat Rosji, bo w cieniu tych wydarzeń ważnych na mapie politycznej świata, bo to nie chodzi tylko o relacje Polski z Ukrainą i Rosją, w polskim Sejmie od środy mamy protest. Na korytarzach śpią, koczują, bo tych określeń jest mnóstwo. Rodzice, którzy na co dzień wychowują dzieci niepełnosprawne, gros tych rodziców to są ludzie, którzy mieli dobrą pracę, nawet dobrze płatną. Wypadek, koleje losowe sprawiły, że te dzieci są niepełnosprawne. Teraz trzeba zostawić pracę i 24 godziny na dobę opiekować się tym dzieckiem. I ci rodzice domagają się, żeby to uposażenie, które gdzieś tam otrzymują na te dzieci, ten dodatek pielęgnacyjny, bodajże z 820 zł, został zwiększony do wysokości pensji minimalnej.
1000 proponuję.
Tak, 1680 zł bodajże.
Tak, z tego proponuję.
Panie pośle, jak pan na to patrzy?
Oczywiście, jeżeli chcemy teraz właśnie pokazywać tą politykę zagraniczną, że jesteśmy mocnym państwem, a nie potrafimy tak elementarnych rzeczy, jak te nieszczęście tych rodziców. Przecież ja widziałem to i muszę powiedzieć, byłem zdruzgotany tym wszystkim i zresztą Prawo i Sprawiedliwość złożyło właściwie dwa projekty ustaw w 2011 roku, które zostały odrzucone o właśnie tej ustawie o pielęgnacji osób niepełnosprawnych. W 2012-2013 roku w lipcu złożyliśmy po tym, jak weszło w życie w czerwcu ta ustawa nieszczęśliwa, tak zwane zniesienie kryterium dochodowego, co spowodowało to właśnie te nieszczęścia. I ja naprawdę nie życzę, bo każdy z tych rodziców by na pewno chciał pójść do pracy, ale z dobra wiadomo, że dla dziecka zrobi się wszystko i ta opieka, przecież ona jest niewdzięczna. A ja uważam, że to naprawdę minimum, to są właściwie wszystkie te 1680 zł, które by dostała brutto, to tak naprawdę na rękę około 1200 zł. I te w większości te pieniądze to właściwie idą z powrotem do państwa. To są wszystko rzeczy, które potrzebne są na opiekę nad dzieckiem.
Panie pośle, jak trafiają do pana słowa premiera, który mówi, że no budżet, no to już słyszeliśmy, to jest tort, który trzeba pokroić, to państwo to nie jest tylko polityka społeczna.
To nie jest problem od wczoraj. Zacznijmy od tego. To problem już jest wielu, myśmy wielu miesięcy. Zresztą właśnie dzisiaj tak to wszystko jest nieszczęśnie, że ludzie wiele nie wiedzą o normalnych problemach, jakie są, bo dzisiaj ten PR, niestety te media centralne pokazują trochę sztucznie to wszystko. Nie widzimy o tych problemach, co my mówimy od wielu miesięcy. I nie sztuką jest to, że teraz skłócać jedno z drugim, tu zabierać, tam odjąć i temu i takie propozycje, jak znajdziecie, to Tak się po prostu nie da rządzić. My to o tym mówimy, że problem tego niewykorzystanych inwestycji, które dostaliśmy z Unii Europejskiej, tak duże pieniądze, a są w większości zmarnowane, niepodokończane inwestycje, firmy, które miały być wzmocnione, w tym poupadały, przykład budowlanych firm. I to wszystko wpływa na to, przecież powiem innej z beczki, z Komisji Finansów, ponad 30% PKB. To jest ponad 350 do 400 miliardów złotych jest poza obiegiem budżetu. Jeżeli tylko byśmy sięgnęli do tych pieniędzy, porobili tak system, że jeden drugiego po prostu by większe by wpływały środki, to byśmy mieli. I teraz szukanie, mówienie o tym, skąd ja mam wziąć i to wszystko, to jest nie na miejscu. Bo mówię, to wprowadza do tego, że będziemy tak patrzeć, temu zabrać, temu zabrać, temu a tu może w Sejmie, a temu może w Senacie, a premierowi nie.
Temu zabrać, temu dołożyć. To...
Nie na tym polega rządzenie. Polega na tym, że
Panie pośle, to jak pan patrzy na tę sytuację, słyszał pan wypowiedź Janusza Palikota związaną, no to jest taka budowanie kampanii wyborczej, a
żenujące, po prostu żenujące, żenujące, jeżeli właśnie, no to
telewidzą nakreślę, bo to chodzi o to po prostu, że poseł Palikot, szef twojego ruchu, powiedział, czy jak zacytuję, ochrzanił swoich,
dokładnie, no, że nie ugrali na tej, że na tym nieszczęścia, no mówię, dlatego ja podchodzę też do tego bardzo, bardzo z daleka, a widziałem to, oceniam.
że nie wykorzystali tragedii tych niepełnosprawnych osób do tego, żeby zbudować sobie marketing polityczny. Ale jak pan ocenia wypowiedź Palikota w tym temacie?
No to jest skandaliczne, mówię, tej partii nie powinno być już na scenie. Ona weszła do 2011 roku, no trochę przy okazji, no pomocy trochę mediów, które wsparły i dzisiaj widzimy to.
No panie pośle, ja słyszałem, że te osoby, te rodziny niepełnosprawne do Sejmu zaprosiła Solidarna Polska. To też można traktować jak...
Ale to nieistotne, zaprosiły, ale uważam, że im się to należy, naprawdę. I pokazanie tego na forum, bo w jaki sposób, jeżeli posłowie z opozycji pisali wielokrotnie, było wstawiane na forum Sejmu i w trakcie budżetu, myśmy o tym cały czas mówili i nie dostawało, no to pytanie, w jaki sposób dotrzeć. Tylko można robić takie minimum, jak na Ukrainie, Majdan i robi, bo to jest przykre dla tej rodzin, bo to naprawdę pokazanie na forum i cała Polska widzi te rodziny, to jest przykre dla nich.
No Majdan.
One przeżywają na pewno dramat, ale z drugiej strony co mają zrobić?
No dzisiaj była informacja, że kolejne autokary jadą do Warszawy z całej Polski.
No ale mówię, to nie jest ten drogi, mówię, całość powinno to być w ciągu jednego dnia załatwione. Bo pamiętam, nie jedne ustawy przechodziły w ciągu 24 godziny o lasach, o OFE, 2 dni i wie pan, mówienie o tym znaleźć, trzeba to zrobić. Jak trzeba nowelizację ustawy, to zrobimy, niech będzie większy deficyt. Ale uważam, że tych ludzi nie można i nie można przyrównywać do innych roszczeń, które mogą się pojawić, bo takiego roszczenia, jak jeśli chodzi o te osoby niepełnosprawne, nikt nie chciałby doznać, nikt nie chciałby przeżywać, mieć w rodzinie podobną sytuację.
Panie pośle, będziemy zbliżać się do końca. Ostatnie zagadnienie, prosiłbym tylko krótki komentarz, bo dziennikarze Rzeczpospolitej zajęli się na nowo sprawą radnego z Zielonej Góry Kamila Kawickiego, który prowadził pod wpływem alkoholu.
0,7 miał gdzieś tam za kierownicą, przyłapany przez funkcjonariuszy. To było półtora roku temu i dziennikarze cytują, to jest tytuł tego artykułu i nic. Jak pan to oceni krótko?
No, nie czytałem tego do końca, widziałem go, ale akurat to był piątek, bodajże, jak się ukazał i akurat były głosowania w Sejmie, potem już zdążyłem, jechałem do...
A dziwi pana, że Platforma sama nie wyciąga wniosków, że w momencie, kiedy jest funkcja publiczna...
No, nie, no uważam, że to skandaliczne, skoro ktoś zrobił przestępstwo, a powiedzmy to szczerze, próg jest 0,2, a tu już 0,7, to już naprawdę ten nawet Unii Europejskiej nikt, żadny z krajów nie ma. To uważam, że no, powinien się poddać karze i uważam ustąpić. Minie jego kara, może znów wrócić do polityki, ale uważam, że jeżeli ktoś zawinił i ktoś no, zrobił, no, ewidentne była sprawa, no to powinien się poddać i nie jeszcze dyskutować, próbować najmować prawników i etc., robić ekspertyzy i wszystko. No, dla mnie to jest żenujące i właśnie to pokazuje to wszystko.
I tu stawiam kropkę, panie pośle. Panie pośle, stawiam kropkę. Pięknie dziękuję za to, że zgodził się pan przyjść do studia. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Jerzy Materna.
Zawsze jestem do dyspozycji.
To był program Diagnoza. Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.